I kolejny odcinek z serii Pilny Rozkaz. Tym razem mamy do wygrania po 10 automatycznych gaśnic, dużych zestawów i dużych apteczek, a trzeba zadać 3000 damage'u z odległości co najmniej 300 metrów. No i w tym celu wezmę chyba artylerię, którą najszybciej uda mi się to zrobić, tak mi się wydaje. Klikam bitwa i lecę. O, mapka, jak widzicie, wręcz idealna do tej misji. Mam nadzieję, że za pierwszym podejściem uda mi się ustrzelić tutaj 3000 na arcie. To są 3-4 strzały na G.W.E100, celne oczywiście. No i tutaj tylko jedyny problem może być taki, że jak będę dojeżdżał na pozycję, bo chcę się ustawić tam gdzieś na A9, A0, no to żeby mnie tutaj od lewej nic nie wyspotowało, bo mój żywot może być bardzo krótki w takim przypadku. O ile mi na przykład taki tygrys też nie będzie blokował. No co za czerep. No jedź, jedź, jedź. Muszę szybko na pozycję dojechać. Po dwie artylerie w każdym teamie. Mam nadzieję, że nie będą kontrowały. Sam nie zamierzam też kontrować, chcę po prostu zrobić swoje 3000, zgarnąć po 10 zestawów i nakręcić przede wszystkim dla Was kolejny odcinek z serii Pilne Rozkazy, tak aby pokazać Wam wszystkie dostępne nagrody, jakie są możliwe z 10 poziomu Ministerstwa Wojny. Ojej, ciągnę się i ciągnę. G.W.E100 moim zdaniem bardzo niedoceniana arta, zobaczcie. W sumie no zawsze wożę czekoladę na G.W.E100, ale ten czas przeładowania jest całkiem spoko, bo to 34 sekundy. Widzieliście splash 6,5 metra na pocisku standardowym, także też jest ok. No i jak się trafi mięciutki czołg typu Leopard 1, no to schodzi na hita najczęściej. No skupiaj, Hans, skupiaj. Dobra, walnę tak na chybił trafił. Nie skupiłem do końca. 121 wyłapał za 782. Dobra, będę dmuchał na zimne, przestawię się chociaż odrobinę.
Okej, jestem. O, tutaj dzisiaj jak Tiger się skrada. Nie, na niego nie będę miał strzału. Zresztą jest na ogrysku, szkoda.
User in your channel timed out.
Tutaj T54. O, będę miał na niego strzał. Tylko niech Hans skupi. No dawaj, no i zniknął teraz. No jeszcze 3 dobre strzały i powinna być zrobiona ta misja. O, jest T30. Dobra, leci, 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 leci. Uuu! <laughs> Lubię takie strzały za 906. To było dobre. Już jest 1688. Jeszcze 15 sekund ładowania. Mam nadzieję, że ten FV tutaj mi przyświeci TT54. No, nawet nieumyślnie. Bo myślę, że on teraz jest skoncentrowany na walce z E50, a nie na świeceniu T30 i T54. O, jest tygrys. Patrzcie, jak się podciągnął bezczelnie. Leci do tygryska. Ja nie mogę. Nie, po prostu nie wierzę. To już był pewny hicior, a nie? Aj, zmarnowane 34 sekundy ładowania. Szkoda. No tutaj się teraz będzie trzeba postarać, żeby strona nie padła. No bo tylko jak widzicie 39% szans na wygraną było. Teraz ten FV musi coś tutaj przyspotować, bo to inaczej będzie kaszana. No, teraz straciłem skupienie. Wow, ale przytulił. A ja teraz bym na miejscu T54 przycisnął tego FV, skoro on wystrzelił. Jest tutaj misiek. Dobra, leci, leci. Jest, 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 jest. 2240, także jeszcze 759 potrzebne mi uszkodzeń. Tu jest 121, nie, słaby na nią strzał. O, na obiekta jest dobry strzał. Jak będzie trzymał tutaj pozycję, no to wyłapie. No nie uciekaj, misiu. A, bo tutaj nie będę do ciebie strzału. Gdzie jest obiekt?
Dobra, nie będę czekał na obiekta, bo tutaj trzeba robotę zrobić. O, jest ta 50 chyba najgroźniejsza tutaj w tym miejscu. Aj, wyłapał. Szkoda teraz strzelać tutaj do nich. Dobra, strzelę. Dobra, jest kolejny frag. No ale no niestety mało damage'u. Jeszcze jeden strzał musi wejść, taki pewny.
User entered your channel.
Gdzie tutaj teraz? Tutaj może ta 121. O, jest Jadzia. Jadzia to też lubi wyłapać. Jest mało ruchliwa. No, zacznij się cofać trochę, królowo.
User left your channel.
Dobra, zaryzykuję. Tutaj walnę, może splashem dostanie, jeżeli w skałę nie wleci. O, myślę, że dostała coś tam splashem. Ale czy za 500? No to nie wiem, wątpię. Tutaj był obiekt. Nie, ja się tutaj skupię. Albo może na obiekta też spróbuję jakoś w ciemno wyciągnąć. Zwłaszcza, że on tutaj będzie podjeżdżał ciągle, mi się wydaje. Tak, już będzie z powrotem jechał na tą pozycję. Dobra, walę w ciemno. Nie, kurde, przed tym tutaj wrakiem AMX-a pestka wleciała. Ajajajajaj. To jest obiekt. Ciężko. Tego też raczej będzie słabo wyciągnąć. Chyba że tutaj się wycofa.
User left your channel.
O, jest te 50. No, ale on jest na ogryzku strasznym. No dobra, on tutaj jedzie. Walę w ciemno. Myślałem, że pójdzie. Ale trzeba próbować, słuchajcie, nie bójcie się próbować strzelać w ciemno na artę, jeżeli podejrzewacie, że jakiś czołg może przejeżdżać. Często zdarza się, że jednak udaje się trafić. No i trzeba próbować strzelać na ciemno z artylerii.
Zwłaszcza jeżeli ważą się losy bitwy. No, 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 ładuj, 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 Hans, kurde, ładuj. Nie, wolę w obiekta walnąć. Jest, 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 jest. No, mam nadzieję, że Jadzia z Peshem dostała, to wtedy w razie czego już mam zrobione ten wymagane damage. No, natomiast są jeszcze, aha. No i ktoś musi je teraz spotować, bo a Hans musi szybko załadować pestkę. 3, 2, 1. Trochę duża odległość jest, ale dobra, ryzyk fizyk. Nie dostała. O, jakbym chwilę poczekał, miałbym teraz E4 do walenia. Świetnie. No ale spokojnie, zaraz je wyciągniemy. O, jest, dobra. Dobra, leci, leci, leci. Ładnie wyłapał. O, dobry strzał. Już jest misja spokojnie zrobiona. O, jeszcze 212 go dobiło, super. No i troszkę wyciągnięta bitwa. Procent zwycięstw wyciągnięty. 3, 2, 1. No i leci. Leci. Cześć Jadzia. Hello. I jest czwarty frag. Kurde, powiem wam, myślałem, że nie zrobię, kurczę, tutaj tego damage'u, a tutaj już 4 fragi, 4000 uszkodzeń. W sumie wiecie co? Zapoluję na artylerię. Mam nadzieję, że gdzieś tutaj stoją. Mówiłem, że nie będę kontrolował na początku, kłamczył ze mnie.
User joined your channel.
O, gdzieś stąd poleciało. Kurde.
Jest, weszło, kurde, patrzcie, brakuje mi jednego strzału, żeby zrobić specjalistę na artylerii. No to by był fajny wynik, fajnie gdyby się udało, dlatego jak widzicie załadowałem na ostatni pocisk goldowego burzaka, żeby mieć większe szanse ściągnięcia tego fraga ostatniego.
User entered your channel.
I teraz jest pytanie, czy kill da mi zabić szóstego fraga, czy team da mi zabić. Może on gdzieś tutaj stoi bardziej. Mówisz, że tam? No dobra, skupię się tutaj.
User disconnected from your channel. User joined your channel.
No fajnie by było zrobić tego specjalistę, ale wątpię, bo tu jest, kurde. Strzelam, leci, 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 leci. Nie, nie, nie wierzę po prostu, nie do wiary. Jaki niefart. Przecież widzieliście, jak to było, kurde, to powinno wejść w niego. No ale cóż. O, zobaczcie, udało się zrobić asa pancernego. Duży kaliber, zabrakło mi raptem 220 uszkodzeń, żeby zrobić medal Gora. Jeszcze nawet asysty mam 1500, także duże zestawy zdobyte. Fajna bitwa przy okazji wyszła, szkoda, żeby zabrakło tego szóstego fraga, gdyby ta arta jeszcze dostała ostatnia, miałbym medal Gora dodatkowo, także by była naprawdę bardzo fajna bitwa. No i to tyle. Dzięki za uwagę. Emocje były, no tak jak może w meczu szachowym, tak jak tak na artylerii jest. Dzięki i do usłyszonka.